Rozmowa dnia.
Dzień dobry, przed mikrofonem Daniel Czwartosz, a gościem dzisiejszej rozmowy dnia jest Michał Skotnicki, wicewojewoda świętokrzyski, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panie redaktorze, witam państwa.
Dokładnie o północy 1 maja 2004 roku Polska stała się członkiem wielkiej wspólnoty, jaką jest Unia Europejska. W referendum, które wtedy się odbyło, za przystąpieniem do Unii Europejskiej opowiedziało się blisko 78% Polaków. Wczoraj obchodziliśmy 21. rocznicę tego wyjątkowego wydarzenia. Pana zdaniem, jakie korzyści popłynęły dla Polski dzięki temu, że wstąpiliśmy do Unii Europejskiej?
Panie redaktorze, pewnie jak większość z państwa przed radioodbiornikami, pamiętam dokładnie tą datę przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Już wtedy byłem czynnym samorządowcem, działałem w Polskim Stronnictwie Ludowym i rzeczą, o którą żeśmy się bali, bo to, że Polacy są, byli, będą proeuropejscy, to wiedzieliśmy, natomiast baliśmy się bardzo o frekwencję. Dlatego też, jak pan pamięta, w referendum o przystąpieniu do Unii Europejskiej było dwudniowe. Głosowaliśmy w sobotę i w niedzielę, tak zadecydował ówczesny prezydent, pan Aleksander Kwaśniewski. I dzięki tej decyzji frekwencja była blisko 60%, bo jeżeli by ona była jednodniowa, to 50% frekwencja mogłaby być zagrożona. To tak gwoli historii. No wszyscy pamiętamy ten dzień, radosny dzień. My chodziliśmy po ulicach, podśpiewywaliśmy sobie hymny Unii Europejskiej, Odę do radości. Co to dało dla naszego kraju? No, szanowni państwo, ten kto pamięta, jak Polska wyglądała w latach 90., jak budowaliśmy się, odbudowywaliśmy się po wielu latach zapaści, można tak powiedzieć, lat 80., to wszyscy widzimy, jakie nowe oblicze nasz kraj uzyskał. Szanowni państwo, takimi najlepiej posługiwać się statystykami, liczbami, bo z tym nie można za bardzo dyskutować. Jak pamiętamy, w 2004 roku najniższa płaca w naszym kraju wynosiła 820 zł. Dzisiaj najniższa płaca gwarantowana to jest ponad 4600 zł. Więc tutaj pięciokrotnie żeśmy na tym zyskali. Społeczeństwo polskie, cały nasz kraj rozwinął się ekonomicznie, gospodarczo i również wzbogaciliśmy się. Gdy przystępowaliśmy do Unii Europejskiej, nasze PKB w przeliczeniu na mieszkańca było w około 40 do 50% średniej unijnej. Dzisiaj jesteśmy powyżej 80% i niedługo dorównamy i wyprzedzimy takich krajów jak Hiszpania, a całkowite nasze PKB w przeciągu dwóch następnych lat przekroczy PKB Szwajcarii, przekroczy bilion dolarów. Takie są korzyści, ale to nie tylko to. To przede wszystkim również możliwość swobodnego przepływu osób. Ja pamiętam taką sytuację w 2001 roku, byłem na wyjeździe studyjnym jako samorządowiec w Szwecji i taka, no może prozaiczna sprawa, ale gdy wysiadaliśmy z promu, były dwie kolejki. Jedna praktycznie bez kolejki, ludzie wysiadali i szli sobie, i drugiej my żeśmy zostali ustawieni w kolejce, było tam kilkudziesięciu samorządowców z Polski i mówię, dlaczego tak to wygląda? I nad jedną bramką było napisane Schengen, a nad drugą non-Schengen. I wtedy tak poczułem się, że jestem trochę Europejczykiem, ale takiej no, nie pierwszej rangi, więc to jest bardzo ważne.
Tak trochę inaczej.
My, niektórzy z nas, szczególnie nasi młodzi obywatele, tego może nie doceniają, ale nie zauważają, nie wiedzą, dlatego też nasilają się te ruchy takie antyeuropejskie. Szanowni Państwo, to nie tędy droga. Gdyby nie Unia Europejska, nie bylibyśmy teraz w krajach rodziny europejskiej. To przede wszystkim, a przede wszystkim nie bylibyśmy bezpieczni. To bezpieczeństwo, które nam gwarantuje bycie w Unii Europejskiej, jest wartością nadrzędną. Również no sam fakt przepływu towarów, bo myśmy się nauczyli, no to jest takie namacalne, że widzimy w przestrzeni publicznej, jak Unia Europejska pomaga nam poprzez fundusze europejskie. To jest bardzo ważne. To do każdego eura, którego wpłacamy my do budżetu Unii Europejskiej, który wpłaciliśmy przez te 21 lat ponad 80 miliardów złotych, otrzymaliśmy 240 miliardów euro. Przepraszam, 240 miliardów euro. Więc widzimy, że tutaj ten bilans jest dla nas jak najbardziej korzystny. Ale największą dla nas rzeczą, którą żeśmy skorzystali przy przystąpieniu, to jest jednolity rynek europejski. To właśnie na tym wspólnym przepływie kapitału, usług, obywateli, towarów przede wszystkim skorzystała nasza gospodarka i my wszyscy. To jest, każdy obywatel Rzeczypospolitej Polskiej ma prawo założenia firmy w Luksemburgu, Hiszpanii, Włoszech. Każdy ma prawo wyjechać z młodych ludzi tam studiować. Możemy korzystać z inwestycji, które kraje Unii Europejskiej, będąc w Unii Europejskiej, śmiało inwestowały. To też przyczyniło się do naszego rozwoju PKB i naszego kraju. Także tutaj rzadko mu o tym mówimy, ale od 1990 roku po dzień dzisiejszy nasza gospodarka rozwinęła się 3,5-krotnie. Nie ma takiego kraju w Unii Europejskiej, w Europie, który tak szybko by się rozwijał, który tak szybko by nadganiał te lata, które zostały wcześniej utracone.
Dziś obchodzimy Dzień Flagi Rzeczypospolitej, jedno z najmłodszych, można powiedzieć, świąt państwowych, bo ustanowione w 2004 roku.
I święto ma to przypominać o poszanowaniu flagi, a także innych symboli narodowych. Czym dla pana jest przywiązanie do barw narodowych?
Flaga Rzeczypospolitej, flaga Polski jest jednym z najważniejszych symboli naszego kraju. Godło i flaga to są dwa symbole, które każdy Polak powinien mieć w sercu. Każdy Polak powinien szanować. Przed każdym polskim domem, na każdym polskim balkonie dziś powinna być wywieszona biało-czerwona flaga, która symbolizuje jakby nasz charakter naszego narodu. Biel, niewinność, współpraca, czerwień, dostojeństwo, walka. To wszystko jest częścią, jak sobie rozwiniemy te pojęcia, to jest wszystko historia naszego kraju. Już Długosz, opisując barwy proporca królewskiego podczas bitwy pod Grunwaldem, opisał, że na czerwonym tle widniał biały orzeł. No i flaga polska nawiązuje do tej symboliki. Biały to właśnie to ten symbol białego orła, czerwony to tło czerwonej flagi. Starajmy się wieszać flagi polskie, bo tutaj może część z naszych mieszkańców, słuchaczy nie wie, że polska flaga to jest biało-czerwona. Natomiast używanie orła, który jest na fladze polskiej, nie jest jakimś wykroczeniem, natomiast ono służy do oznaczania naszych jednostek dyplomatycznych, ambasad, również na masztach flagów, statków, okrętów.
Tak, to nie wszyscy mogą wiedzieć.
Nie wszyscy powinni wieszać tą flagę, natomiast nasza flaga to jest biało-czerwona w stosunku w wymiarach 5 do 8, to tak, jeśli już tak literalnie ktoś chce do tego podejść.
Szczegółowo.
Bardzo ładnie jest przystrojony nasz urząd, Świętokrzyski Urząd Wojewódzki, ponad 30-metrową flagą, która powiewa od czoła. Bardzo ładnie to wygląda i tak symbolicznie.
Początek maja to można powiedzieć kumulacja takich ważnych wydarzeń. Jutro kolejne święto, uchwalenie Konstytucji 3 maja, które miało miejsce w 1791 roku. No i był to pierwszy tego rodzaju dokument w Europie i drugi na świecie. I czy po upływie tych 234 lat od uchwalenia Konstytucji 3 maja można powiedzieć, że my jako państwo jesteśmy państwem w pełni demokratycznym, a Polacy to naród zjednoczony?
No właśnie z tą ostatnią kwestią w dzisiejszych czasach jest trudno. No my jednoczymy się, gdy jest zagrożenie z zewnątrz, gdy jesteśmy przyciśnięci do muru, wtedy stajemy ramię w ramię, choć ta jedność narodu powinna być szersza, trwalsza i na większych obszarach. No niestety po 2010 roku Polska została podzielona na dwa ugrupowania, obozy. Ten podział jest widoczny po dziś dzień, ale dzisiaj w tym okresie świątecznym może właśnie nawiązujmy i namawiajmy do współpracy, do zasypywania tych tych różnic, do czego namawia Polskie Stronnictwo Ludowe, do czego namawia nasz wicepremier, który dba o obronność naszego kraju. Dzięki Bogu Polska jest demokratycznym krajem, możemy się spotykać, choć poprzez ostatnich kilka lat wstecz zakusy były, aby tą demokrację ograniczać. Konstytucja była nieco omijana, tak powiem delikatnie. Konstytucja była oszukiwana. Konstytucji nie da się oszukiwać. Konstytucja jest prawem nadrzędnym, który musi stosować każdy rząd, który by w Polsce nie rządził, ponieważ brak konstytucji, brak nadzoru konstytucyjnego doprowadza do chaosu. I taki chaos mamy dzisiaj w wymiarze prawnym przede wszystkim. To musimy poprawić. Wszystko jest przygotowane. Czekamy jeszcze do kilku ważnych wydarzeń, które się w tym roku rozstrzygną i te rozwiązania zostaną przez rząd Rzeczypospolitej zaproponowane. Konstytucja 3 maja, tak jak pan powiedział, pierwsza w Europie. Historycy mówią, że gdyby ona była podjęta 50 lat wcześniej, Polska by była po dziś dzień mocarstwem. No jednak wydarzyło się to zbyt późno. Król Stanisław zbyt późno wyszedł z tą inicjatywą, ale tutaj dziękujemy wszystkim twórcom. Z naszym regionem związany jest Hugo Kołłątaj, którego serce spoczywa w Wiśniowej, w powiecie staszowskim. Jutro będę tam na porannej mszy świętej, tak jak staram się być co roku, aby oddać hołd temu wielkiemu Polakowi, współtwórcy Konstytucji 3 maja. Również zapraszam w imieniu pana wojewody swoim własnym dzisiaj do świętowania naszych barw biało-czerwonych. Pan wojewoda o godzinie 10:30 będzie, zapraszam wszystkich krwiodawców, a i nie tylko, do punktu krwiodawstwa w Kielcach. Tam będą rozdawane flagi, symbole nasze przez pana wojewodę w podziękowaniu dla tych, którzy właśnie dzielą się swoim największym dobrem, jakim jest krew, której to jest chyba jedyna rzecz, której się nie da wyprodukować sztucznie w laboratoriach i której brakuje.
I której ciągle brakuje.
Także tutaj dziękujemy wszystkim, którzy się tą krwią dzielą z innymi i zapraszamy również do oddawania, tak by jej nigdy nie zabrakło. Później o godzinie 12 na rynku odbędzie się uroczyste wciągnięcie flagi na maszt, odegranie hymnu państwowego, przemówienia pana wojewody, również odbędzie się bardzo widowiskowa musztra w wykonaniu uczniów Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach. To będzie się wszystko działo dzisiaj na rynku. Jutro zapraszamy bardzo serdecznie od godziny Wszystkich Państwa również, choć nie jest to w oficjalnych obchodach rozpisano, o godzinie 10:15 składamy wiązanki kwiatów pod pomnikiem trzykrotnego premiera, naszego ojca niepodległości Wincentego Witosa. O 11:00 mamy mszę świętą w katedrze, później spotykamy się, odśpiewamy hymn przed Muzeum Narodowym, przemarsz całego pochodu trzeciomajowego do Parku Staszica i tam uroczystości przed pomnikiem Stanisława Staszica, złożenie kwiatów, jak i również bardzo fajna, ciekawa rzecz, która już się dzieje, gra miejska, którą tutaj wspólnie z miastem przeprowadzamy.
Jutro finał.
Jutro finał, do godziny 15 należy karty gry złożyć do naszego namiotu, który będzie się znajdował w parku i około godziny 16 zostaną wręczone wszystkim, którzy wykonają te zadania, nagrody w sprzęcie. Polecamy, jeszcze można tego wszystkiego dokonać.
Do udziału w dzisiejszych i jutrzejszych uroczystościach zachęcał Michał Skotnicki, wicewojewoda świętokrzyski. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze. Wywieźmy białą czerwoną. Dobrego świętowania.